Telezakupy Bambo!
Witam Państwa bardzo serdecznie w Telezakupach Bambo! Dzisiejszy odcinek poświęcony jest fantastycznej rzeczy. Otóż każdy z Was, jeżdżąc na różnego rodzaju weekendy, na różnego rodzaju wycieczki, wyjazdy, kolonie, obozy, chciałby mieć ten przedmiot. Jest to plecak Bieszczady trzy tysiące! O tym produkcie chciałbym dzisiaj porozmawiać.
Mikrofon z kadru.
O, dziękuję bardzo. O tym produkcie chciałbym porozmawiać dzisiaj z niesamowitym naszym gościem. Z światowej sławy podróżniczka Monika Wońska jest z nami. Zapraszam Pani Moniko, zapraszam.
Witam, dzień dobry.
Pani Moniko, proszę powiedzieć, yy, ale tak szczerze, yy, czy plecak w takich warunkach, w których Pani znajduje się nie raz, nie dwa, nie trzy, yy, powinien być wygodny, powinien być funkcjonalny, powinien być pojemny?
Oczywiście. Tak. Obowiązkowo.
I taki właśnie jest plecak Bieszczady trzy tysiące! Pani Agato, zapraszam. Zaprezentujemy tutaj właśnie plecak. Plecak Bieszczady trzy tysiące. Można się odwrócić, Pani Agato? Proszę spojrzeć tutaj. Pani Moniko, e, fantastyczny...
Mhm.
Niech Pani dotknie, Pani dotknie, Pani dotknie, co to jest.
Ściągacze. Cudowne.
Oczywiście. Pani Agato, dziękuję. E, proszę zauważyć, jaki to jest materiał. Idealnie dopasowuje się do e, pleców, do kręgosłupa. Można wykorzystać trochę funkcję jako masaż, ewentualnie fajnie ściągnąć. Jest idealny. Na drugą rączkę zapraszam. Pani zobaczy, tu jest wszystko. Tu jest namiot, tu jest śpiwór, tu są dwa rowery i...
Nie wiesz.
Naprawdę. Pani Moniko, to jest niewiarygodne. Dziękuję Pani Agato, dziękujemy, dziękujemy. Pani Moniko, wiadomo, że taki plecak kosztuje krocie. Jak Pani myśli, ile taki plecak może kosztować?
No mój ostatni do wyprawy w Himalaje kosztował mnie dwa i pół tysiąca.
Dwa i pół tysiąca za plecak w Himalaju. Pani Agato, proszę pokazać kilka cen. Pani Moniko, jak Pani myśli, czy plecak Bieszczady trzy tysiące może kosztować dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy?
Najprawdopodobniej tak. Z tych wszystkich cen jestem przekonana, że to jest ta pierwsza.
To nie jest ta cena! Czy myśli Pani, Pani Moniko, czy plecak Bieszczady trzy tysiące może kosztować siedemset osiemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy?
Tak.
Nie. Pani Moniko, czy myśli Pani, że może plecak kosztować czterysta pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy?
Tak, to była świetna okazja.
Terefere! Wcale, że nie! Muszę Panią zmartwić, a może nawet uszczęśliwić, bo plecak Bieszczady trzy tysiące kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy!
To jest nieprawdopodobne.
Ale mogę panią, mogę panią jeszcze bardziej zaskoczyć. Jeżeli w ciągu dwudziestu czterech godzin i Państwo także zadzwonicie numer, który pokazuje się właśnie w tym momencie na pasku tutaj na dole ekranu. O, właśnie tutaj, tutaj właśnie krąży, leci tutaj, właśnie jest. Na ten numer, jeżeli zadzwonicie w ciągu dwudziestu czterech godzin, pani jeśli zadzwoni także, oprócz plecaka w cenie dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy dostanie pani neseser, apteczkę, a także coś takiego na dokumenty. Nie wiem, jak to się nazywa, ale to będzie pani. Dziękuję serdecznie i zapraszam do zakupów. Macie dwadzieścia cztery godziny. Halo, jestem kto? Halo? Bo to jeszcze nie koniec! Nasz plecak Bieszczady trzy tysiące ma niesamowitą pojemność, którą chciałbym właśnie teraz pokazać. Z pozoru to jest niewielki plecak. Ja wiem, co tam się może zmieścić. Skarpetki, majtki, dwie bluzki, jedna bluza, spódnica, spodnie. A tu proszę bardzo, tu się dzieje. Jedna piłka, druga piłka, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta. Coś jeszcze tutaj jest. Jedenasta, trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta, dwudziesta pierwsza yy, i nawet dwudziesta druga. Ale nie same piłki mieszczą się w tym plecaku. Jakby dobrze pogrzebać, dobrze złożyć, można wyciągnąć na przykład, yy, tutaj jest, o proszę, karimata. Cała wy, wy, wyszła. Co tu jeszcze może być? Jakby dobrze pogrzebać, znajdziemy owcę. Jest taka wielka. Cała się zmieściła, calusieńka, proszę bardzo, z tej strony, z tej, z tej, tak, tak. Cała owca weszła. Co tam jeszcze jest? Co tam jeszcze jest? Nie no, wychodzi cała gitara, proszę Państwa, to jest nie wierzy gryf, dobra. Czy coś jeszcze jest, dobra? No już dobra, no, wyjdzie cała, prawda? Wyszła cała. Cała tu była, tu już, już, już nic nie ma, naprawdę. Też tak na zakończenie mogę zaprezentować, że tutaj y, jesteśmy uzdolnieni y, i mogę zaśpiewać, że na przykład y, mm, Bambo, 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 tele zakupy, bambo, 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 tele zakupy.
Bambo, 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 telezakupy, bambo, bambo, bambo. Dziękuję i do następnych zakupów.